Siema, tu Wiadro. Y, dzisiaj idziemy znaleźć nowy dres i nową pałkę, bo tą drewnianą już się nie da bić. O kurde, bomba. Oja, ale zacząłem. Dobra, najpierw idziemy zdobyć sobie zapalniczkę. Zaraz sobie zmienimy na, na coś innego, żeby nie, nie kusiło wybuchami, petardami. Ała. O, jest wróżka, bierzemy ją. Ciekawe, co, co my z nią robimy, że, że nam daje życie, no ale nieważne. Jakich wartości uczy nas ta gra, nie wiem. Nieważne, tutaj wchodzimy, idziemy po zapalniczkę, po Zippo. Aha, ale nie mam pieniędzy. No to trudno. To yy, rzucamy butelką w sprzedawcę i idziemy szukać hajsu. Musimy zdobyć co najmniej sześć. Tego gościa z morza to raczej nie, nie uwalimy. Niestety. Połazimy sobie trochę i te kasztany pobijemy trochę. No i tak to będzie się działo dzisiaj. Pa, tutaj spróbował mnie rzucić czymś, ale go poskromiłem. Tego też. O, i dostaniemy... O, i sześćdziesiąt. Dobra, idziemy po zapalniczkę. Z zapalniczką będzie łatwiej nam się poruszać po świecie. Będzie nam jaśniej na pewno. Dawaj to, gościu, nie gadaj. Nie chcę twoich kluczy, chcę zapalniczkę. Zippo nowe, naładowane, już nie potrzeba paliwa. Oj, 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 wróciłem. Chciałem tylko sprawdzić, czy nadal tu jesteś, no ale jesteś. Niestety. Dobrze, dobrze, idziemy dalej. E, tak. E, dobra, przejdźmy się na górę, zdobędziemy sobie... Żeby zdobyć pałkę, to musimy mieć więcej siły, czyli więcej serduszek. Żeby zdobyć więcej serduszek, no to musimy iść na, na, na siłkę w lesie. To znaczy idziemy po sterydy. E, dobrze idę? Nie. Źle poszedłem. Czekajcie, czekajcie. Nie, dobrze, dobrze, dobrze idę. Spokojnie. Wszystko jest dobrze. Pobijemy ich. Kasztany zawsze trzeba bić. Na tym poziomie to zawsze. Bo nie przeżyjemy. Kasztany dają życie, a my dajemy im wpierdol. Dobra, nie. Żartowałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu gdzieś będzie. Ale nie trafiłem, wróćmy się. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to tu chyba. O, jest. Widzicie, tajna siłka u wujka za, za oborą. Bierzemy to zawsze, nie bierzemy picia, bo picie jest nie, niezdrowe. Kolorowe, takie oranżady, bierzemy od razu sterydy. Idziemy dalej. Tutaj nam rotują jakieś stworzenia dziwne, ale to olewamy. Ała, bo zaraz zginę.
Auć. Łażą. Łażą gdzie popadnie. Odejdźcie ode mnie. Dobra, pobici wszyscy. Ile mamy pieniążków? Mamy jeden pieniążek, ale mamy już pięć życia, więc możemy iść. Możemy iść po miecz. To znaczy pałkę, sorry. Nie te czasy. Jak się idzie po miecz? Okej, nawet spoko. Można iść. Już wiem gdzie. Tutaj jeszcze sobie załatwimy trochę pieniążków w Melinie. Wiszą mi hajsy. Prosiaki, więc biorę im. Dawaj, trzy dychy, elegancko. Wychodzimy stąd, to znaczy wchodzimy znowu, ale już go nie ma. Już wyszedł. Uciekł za granicę, bo się cykał mnie. Ożeż ty. Latające jakieś dmuchawce. Spaduwa, nie dam się wam. Chcą mi coś sprzedać, ale ja się nie dam. Internet tani, nie chcę. Tutaj, o, o, widzieliście? M L G, M L G, M L G, M L G. Znowu, patrzcie, widzieliście to? Myślicie, że tak byście potrafili? To źle myślicie. O Jezu, żabki, idźcie stąd. Zaraz je bumerangiem będę napastował. Patrzcie, jak dostaną. No dobra, nie udało się. A nie, udało się, żartowałem. Bumerangiem ich można tutaj gnoić. Tylko trzeba trafiać. To jest ważna sprawa, żeby w nie trafiać, nie? Dobra, uciekamy stąd. Nie obchodzą nas żabki. Tutaj tego gościa trzeba uderzyć. Dobra, uciekamy przed nim. Dał się nabrać. Myślał, że chcemy się z nim bić, a my chcieliśmy tylko uciec i zabrać miecz. I bierzemy miecz, który nam daje chyba dwa razy więcej obrażeń, ale nie jestem pewien. Dziad zniknął gdzieś. Uciekł z koksem. No trudno. Ała! Łoszty. Uciekamy stąd. Ale widzieliście jak nas... To jeszcze nie jest na nasz level. Ale już, już jesteśmy potężniejsi, silniejsi. O nie, ale tutaj się nie da wyjść, zapomniałem. Tędy się już nie wychodzi. Zaraz to sprawdzę jeszcze raz. No nie, koniec. Skończyliśmy się. Musimy wracać tędy. A to jest najgorsza trasa. Dobra, uderzony został. Dajcie jakieś żyćko. O, dopadł mnie. No niestety, dobra, wracamy na początek. Zemdleliśmy. Skroili nas z hajsu, no ale trudno. Nie, no chyba nawet nie. Zostawili nas na przystanku autobusowym. Dobrze. Um, tak jest. Eee, gdzie byśmy musieli iść teraz? Zapalarę mamy, ale potrzebujemy pieniędzy na, na nowy dres.
Więc trzeba wyskoczyć w prawo. Tak całkowicie. Tutaj też chyba baba siedzi w krzakach. Babę w krzakach trzeba ten uwolnić z krzaków. Niestety mapy nadal nie mamy, więc nie jest za dobrze, no ale trudno. Tak. Patrzcie, tu jest baba. Jeżeli ta, no i ona tak się cieszy. Trzeba jej dać skrawek niebieskiego papieru, wtedy ona się ucieszy bardziej. Dobra. Jest też e, minus tego, że e, mamy więcej życia, no bo teraz mamy tylko trzy życia po respawnie, a, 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 a pięć potrzeba, żeby strzelać magicznym mieczem, więc o, ale dobra, M L G, panowie, M L G to było. Ale teraz tych kosimy na jednego strzała, tak to byśmy musieli dwa strzały poświęcić na nie. No jakoś to poszło. To o ty, żabka. No i pięknie, przynajmniej hajsy zbieramy, to jest, to jest dobre akurat. Możemy zostawić też płomień, one lgną do płomienia, teraz były znudzone jednak życiem, więc ogar- nie ogarnęły. Ała, zostałem uderzony. Tutaj trzeba przemyśleć każdy swój ruch, bo nawet możesz nie wiedzieć, nie wiesz nawet kiedy cię coś zaatakuje, nie? To jest ciężkie życie. Okej, dostaliśmy trochę żyćka. Chyba tu gdzieś jest wyjście. I tu co robimy? Tu bierzemy, pamiętacie co? Steryd, tak jest. W kształcie serca, ale steryd. E, dobrze. Teraz idziemy do góry. Tutaj od razu sobie zmieńcie z bomby na, na ten, na, na e, lampkę. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tak zrobiłem, ale trudno. O! Widzieliście? Ała. Nawet strzały można odbijać tą tarczą. To też jest przydatne, ale i tak musimy się wrócić, bo chcemy jedno drzewo tutaj skosić. A tak to nie skosimy. Tu. Nie trafiłem chyba. Nie trafiłem, dobrze. No i super, mamy więcej pieniędzy. O tak. Tyle nam było trzeba. Dobrze, jeszcze widziałem, że tutaj jest coś do podpalenia. My tutaj profesjonalnie spalamy ściółkę. No, on ma dychę tutaj, więc to... Ogólnie no to to są moi dłużnicy, nie?
Ciśniemy z nich kasę ostro. Widzieliście ten unik? To jest typowy M L G unik. E, tego nie uda wam się zrobić, choćbyście dziesięć lat trenowali. Albo i e, jedenaście. Dobra, uciekamy. Słyszycie to morze piękne, jak tu szumi fajnie? To są, to są efekty specjalne. Ta gra jest piękna. Jak to zapycha. Ej, idę stąd. Czekajcie, chwilunia. Muszę poprawić ekwipunek e, na coś fajniejszego. Nie, zostawię sobie podpalacza. Może lepiej będzie. O, widzieliście? A i tak trafili mnie. Uwalili mnie. O, jest. Jest ona. Dobrze. Tutaj są dość tanie bomby. Nie wiem, czy sobie nie weźmiemy. Weźmiemy sobie bomby. No, zaraz i tak to pewnie e, dorwiemy więcej kasy, więc to nie jest problem, żeby sobie bomby tutaj ogarnąć. Pamiętajcie to miejsce. O, akurat bomby dostajemy. No fajnie. Akur... Aha. No, no i po co te bomby kupiłeś? No nie wiem, no, przepłaciłem. Pamiętajcie sobie to miejsce. Ej, ty umarłeś. Przecież. Auć. Musicie zapamiętać to poprzednie miejsce, bo tam sterydy na wodzie urosły. Tam trzeba kiedyś iść, pamiętajcie o tym. Czekajcie, bo sobie tutaj przesunę trochę coś. Nie powiem wam co. Nie dowiecie się nigdy. Au. No, kopnął mnie. Okej. Aha. Dobra, uciekamy stąd. Szybko, szybko. Trzeba uciekać. Ała. No i pięknie. Dobra, zrąbałem. Przepraszam. E, tak. Spieprzyłem to. Ale spoko. E, tak się czasem zdarzy, że, że się spieprzy coś. Takie jest życie, no wiecie jak to jest. A, łach, ale było blisko. Dobrze, dobrze, spokojnie, damy radę, damy radę. Co to jest za las? Aha, wiem gdzie jestem. O kurczę, tutaj nie chciałem być. Wcale tu nie chciałem być, wracamy się. No nie no. Ała, ała. To boli. O, serce, dobrze. Tutaj chciałem dojść chyba. I tu? Tak, tu chciałem być.
Dobrze, przynajmniej sobie pozbieramy. Patrzcie, tutaj regeneracja jak w Pokemonach. Pokecenter, tylko że dla elfów i skrzatów. I teraz mamy całe życie i jest fajniej. I uciekamy. Patrzcie, unik. Dodge. Widzieliście? Tak się nie da. Normalni ludzie tak nie potrafią. Tylko Uber, super, świetni. Spadaj. Dobra, dostaliśmy trochę hajsu za niego. To dobrze. Trzeba uważać, trzeba uważać w tych piaskach, no trzeba i tyle. Tyle wam powiem. Uważajcie. Gdzie stąpacie. No i tutaj mamy metalową pałkę, nie, już ją dawno zdobyliśmy, ale zapomniałem się nią pochwalić. Ona jest mocniejsza niż to, co mieliśmy. E, następną pałę, to już chyba złotą, dostaniemy, jak będziemy mieli dwanaście serca. Teraz mamy na razie siedem. Więc no trochę, trochę minie czasu, zanim sobie to wszystko ogarniemy, ale ogarniemy. Czekajcie, co by tu jeszcze zanim... No i... A! Uciekamy. Aha, tutaj było ten przejście tajne, czekajcie. O, ała! Trzy dychy, zawsze dobrze. Do przodu, nie? Do przodu z tym życiem. Nie wiem, czy dzisiaj wejdziemy na, do jakiegoś dungeona. Dzisiaj są na razie przygotowania. Tylko do wielkiej podróży, pięknej przygody. Dobra, tutaj znajdziemy sobie właśnie y, tego tampona niebieskiego dla babci, która przyjmie tampon i będzie sprzedawać używki. Wódę i, i whisky. I woda leczy dwa razy do pełna, a whisky tylko raz do pełna. Bo whisky jest trochę cienkie. A wiadro woli wódę. Czekajcie, bo tu gdzieś się wchodzi. O, patrzcie, widzieliście? Dzięki mnie, dzięki temu gameplayowi wiecie, jak grać, nie? Po prostu idźcie moimi krokami i będziecie mieli wszystko. O, mamy już dwieście pięćdziesiąt pięć. Aha, czyli już maksimum chyba, bo te gry nie ogarniają wyższych liczb niż dwieście pięćdziesiąt pięć. Zresztą można to sprawdzić. Czyli trochę się zbłaźniłem, bo wziąłem stówę, a, a mniej dostałem. No trudno, dobra, lecimy teraz po, po dres. Biały dres. Piękny biały dres.
Czy tędy przejdę? Nie wiem w sumie. Zaraz sobie to sprawdzę. Chyba nie. Chociaż no, no mogę. Dobra, idziemy tędy, nieważne. Jeszcze sobie trochę lasu podpalimy to... A nie, w sumie już nie podpalamy nic, bo nie mamy co zbierać. Dobra, to teraz niczego nie otwieramy, tylko po prostu biegniemy. Biegniemy po najlepszy item w grze. Ała, no, nie spojrzałem. Ała. Aha, już tu byliśmy, lol. Dobrze, to przepraszam. Biegniemy, nie patrzymy na kasztany, nie patrzymy na nie. Dopóki się na nie nie patrzysz, to one cię nie zaatakują. No już więcej kryształów nie zbierzemy, więc nawet nie ma co się bić. No bo tutaj to jest bez sensu. Siema. Nie boję się ciebie. Was też się nie boję, kasztany głupie. Ała! Aha, jego już można zabijać. W sumie mamy potężniejszą pałę. A! Dobra, bo nas skoszą zaraz tutaj, idziemy stąd. Uciekamy. Okej, tutaj jest sklepikosz, który nam sprzeda dres. Chyba. Nie, to nie ten, ej. Oszukałem się, przepraszam. Znowu się oszukałem? Nie, nie, nie oszukałem się, tylko troszkę. Troszkę się oszukałem. Bo to tutaj trzeba iść, patrzcie. Dawaj! Dobrze, patrzcie, dotykamy gościa, on od razu ten. On nie, nie lubi, jak się go dotyka, więc ucieka. Gimme this. Patrzcie, nie? I wychodzimy. Daj całą kasę nam ściąga, nie? Ca całą wypłatę. A tak tu prze przeorane było. Miesiąc na truskawkach, ale się opłacało. Biały dres w końcu jest nasz. I obrażenia zmniejszają się do, do zera po prostu. Tamte kasztany, które nas biły, to muszą teraz bić nas mocniej, żeby w ogóle cokolwiek nam zrobić. Patrzcie, nie boję się ich. Nie? Widzicie, jak długo? Zanim zdążą mi coś zrobić, to ja już zdążę je zabić. A teraz jeszcze rybę zabijemy, patrzcie. Bo mnie wkurza. Tylko nie dosięgniemy, musimy przy brzegu ją do... Dobra. Tym razem ryba wygrywasz chyba. Dobra, wygrywasz rybą. Głupia, ale jeszcze cię dorwę.
Dobrze jest. No to co, mamy dres, mamy normalnie pałę metalową. Teraz trzeba kogoś obić. No i kogo byśmy tutaj obili? Myślę, że, że nikogo w tym momencie. Żebyśmy zdobyli jeszcze jakieś... Ała. Ono tu. Musielibyśmy jeszcze zdobyć strzały i, i mięsko, ale to mięsko chyba w późniejszej fazie będziemy zdobywać. A tak, no to jeszcze bym na pewno zdobył jedno żyćko, które mi się chyba straciło. No czekajcie. Ile można w tym na świecie znaleźć? Jedno, drugie, trzecie, trzy. Trzy życia chyba się dało znaleźć, na, tak po prostu wędrując po świecie. Trzy czy cztery. Ciężko się patrzy, ale dobra, no nieważne. E, tak, jest dobrze. W tym momencie jest dobrze, bo mamy ile żyć? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, jednego z bossa, czyli trzy życia mamy już jakby nadplanowe, które zdobyliśmy ze świata. A... E, huh. A, dobra, już wiem. No to mamy wszystkie życia, okej. Czyli wszystkie życia, które dotąd mogliśmy mieć, to już mamy. Mamy pałkę, mamy dres, możemy iść skroić kogoś porządnie, tak jak przystało to na prawdziwego wiadro. A tak, no to na ten moment dzięki za oglądanie. W następnym odcinku Przygód Wiadra będziemy się bić z, e, z, z, nie wiem, ze świnią chyba, z krową. Będziemy wywracać krowę na bok. Więc zapraszam do oglądania. Na razie, cześć.